Siemanko, jestem Master Ninja, a dzisiaj zapowiedź. Więc tak, bo ja wyjeżdżam w poniedziałek na zieloną szkołę i filmików nie będzie już prawie w ogóle. Rzadko strasznie będę występować. Wiesz, jak już jest szkoła, to już jest trochę inaczej. Będę miał trochę problem i już w ogóle filmików nie będę nagrywał. Chyba że zapowiedzi na zielonej szkole nagram. Ale to rzadko będą teraz filmiki wychodzić. Zapowiedzi mogą wyjść codziennie. Będą codziennie wychodzić, tak? No. Przepraszam za to, że filmików nie wrzuciłem z Call of Duty. Przepraszam bardzo. Miałem wrzucić, ale nie zapomniałem, tylko po prostu nie miałem czasu nagrać, no. Nie miałem czasu po prostu nagrać Call of Duty, więc wiesz, więc wiecie. No. No, to co? No to do zobaczenia po zielonej szkole. Możliwe, że też na zielonej szkole nagram parę filmików i wrzucę, no. Zabawy w piasku. Nie no, żartuję. Nie no, normalne filmiki nagram. Dobra, no to co? To będzie na tyle w tej zapowiedzi. No. Ale nie wiem, wiadomo, czy potem będę nagrywał filmiki, jak przyjadę. Z Minecrafta możliwe, że będę nagrywał, tak? Dobra, to co? Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek i pa pa!